By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Agatha Christie, Morderstwo odbędzie się. Rozdział pierwszy. Morderstwo odbędzie się. Każdego dnia z wyjątkiem niedziel pomiędzy godziną 7:30 a 8:30 rano Johnny Butt objeżdżał na rowerze osadę, nieustannie gwizdając przez zęby i po kolei wzdychał do skrzynek na listy takie dzienniki, jakie mieszkańcy zapremerowali w księgarniach i w składzie materiałów piśmiennych pana Totmana. Były to Times, Daily Graphic dla pułkownika Eastbooka i jego żony Times i Daily Walker dla pani Swettenham, Daily Telegraph i New Chronicle dla panien Hincliffe i Murgatroyd Telegraph, Times i Daily Mail dla pani Blackcock. Do domów wymienionych osób lub ściślej do prawie wszystkich domów w osadzie trafiły też co piątek egzemplarze lokalnego pisma North Benham New and Chipping Gazette, zwanego potocznie gazetką. A zatem co piątek po pośpiesznym rzucie oka na tytuły w takim czy innym dzienniku, trudna sytuacja, ponieważ dziś początek obrad sesji ogólnej ONZ, psy policyjne na tropie zabójcy jasnowłosej stenotypistki, 3 kopalnie węgla nieczynne, 23 śmiertelne ofiary zatrucia pokarmowego w nadmorskim hotelu i tak dalej, i tak dalej. Większość mieszkańców Chipping Clerhot skrapliwie rozcierała gazetkę, aby pogrążyć się w wertowaniu miejscowych nowin. Szybko załatwiano się z artykułami, w których lokalne spory znajdowały gwałtowny wyraz. Następne zaś 9 na 10 prenumeratorów, 9 na 10 prenumeratorów zwracało wzrok ku rubrykom drobnych ogłoszeń. Były tu wiadomości o kupnie i sprzedaży najprzeróżniejszych rzeczy, rozpaczliwe wołania o pomoc domową, liczne ogłoszenia na temat psów, drobiu i sprzętu ogrodniczego oraz wszelkie informacje ważne dla szczupłej społeczności tego miasteczka. Piątek, o którym mowa, 29 października 1945 roku, nie odbiegał od reguły. Rozdział drugi. Pani Swettenham odgarnęła z czoła kunsztownie siwiejące loczki, rozłożyła Timesa i bez szczególnie zainteresowania przebiegła wzrokiem drugą stronę. Rychło osądziła, że jeśli nawet były jakieś ciekawe wiadomości w Timesie, jak zwykle potrafiła je zakamuflować, przejrzała wzrokiem kolumnę zatytułowaną Narodziny, małżeństwa, zgony, przede wszystkim zgony i dopełniwszy obowiązku, odłożyła dziennik, by sięgnąć po gazetkę. Gdy jej syn Edmund wszedł jakiś czas potem do jadalni, pani Swettenham była pogrążona w lekturze drobnych ogłoszeń. Dzień dobry, mój drogi, powiedziała. Sąsiedzi chcą sprzedać swojego Daimlera, model z 35. Stary gruchot, nieprawdaż? Syn burknął coś na powitanie, nalał sobie filiżankę kawy, nałożył na talerz dwa opiekane śledzie i rozpoczęwszy Daily Walker, wsadził gazetkę O toster. Szczenięta rasowe, czytała pani Słyty. Nie wiem, jakim cudem ludzie żywią dziś takie ogromne psiska. Nie mam pojęcia doprawdy. Osselina Lavlens znowu szuka kochanki. Chciałabym ją zapewnić, że w obecnych czasach ogłoszenie to czysta strata czasu. Nie podaje adresu, tylko numer skrzynki pocztowej. Jakże pomysł ma. Służba chce powiedzieć, dokąd ma się zgłosić. Ceni sobie dobry adres. Kupuję sztuczne zęby. Płacę najwyższe ceny. Nie mogę pojąć, czemu sztuczne zęby są tak poszukiwane. Cebulki kwiatowe, najpiękniejszy wybór. Nawet niedrogo. Jakaś młoda dziewczyna szuka odpowiedniego zajęcia. Chciałabym podróżować. Mój Boże, kto by już nie chciał. Jamniki. Nie lubię jamników. Nawet nie dlatego, że to psy niemieckie. Wojna już się przecież skończyła. Po prostu nigdy ich już nie lubiłam. Co pani powie, nie pani Finch? W szparze uchylonych drzwi pojawił się tors kobiety oraz głowa w starym aksamitnym berecie. Do jutra, pa pa.